Uuu! Uuu, jak przez przypadek mi się udało, dobra. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj po raz kolejny na kanale Hogatowski spróbujemy zmierzyć się z moimi starymi mapami, bo rozegraliśmy ostatnio bodajże trzy mapki. Zagraliśmy mapę z dawnego kreatora Hogatego, zagraliśmy mój pierwszy raz i zagraliśmy drugą mapkę wstydu. Została mi jeszcze trzecia mapka wstydu, najłatwiejsza mapa. No i jeżeli się nic nie zmieni, to drugą mapkę wstydu można, wiecie, pocisnąć drugi raz, aby mieć lepszy wynik. Zobaczymy przede wszystkim, ile czasu zejdzie mi na tamtych mapach, nie? Tak na dobrą sprawę. Także let's go, lecimy, yy, zaczynamy w takim razie od najłatwiejszy wyścig. Była to faktycznie najłatwiejsza mapa, jaką stworzyłem, najłatwiejszą do przejścia. Klasa motocykle, oczywiście, że tak. Hebździlla, proszę bardzo. W ogóle, jeżeli byście chcieli, to mógłbym nagrać na kolejny odcinek, taki odcinek znowu z serwera jakby... U, jest niestandardowy, no tak, ale nie sprawdziłem, czy ten niestandardowy faktycznie jest niestandardowy. Mógłbym nagrać odcinek z publika, ale na Hebździlli właśnie. Jak się różni granie na publiku. Ostatnio zagrałem na publiku, na głównym koncie, na głównym kanale. Można sobie obczaić film e, z tego eventu. E, I powiem wam, no było ciekawie, aczkolwiek ja sobie nie wyobrażam robienia biznesów za bardzo na, na publiku. Powiem wam, że, że kompletnie sobie nie wyobrażam faktycznie, że jeżeli ktoś chce zrobić jakiś, wykonać jakiś biznes i faktycznie decyduje się, żeby zrobić to na publiku i to jest jego pierwsza myśl, nie? O, zrobię biznes na sesji publicznej. Chociaż też ktoś ładnie zauważył, że no kiedyś nie było innej możliwości i to jest prawda. Kiedyś nie dało się nic takiego zrobić na prywatnej sesji, w sensie, no bo teraz wiadomo, teraz człowiek sobie na prywatnej sesji śmiga i jest zadowolony. No ale kiedyś się nie dało, to prawda. A to jest jedna z rzeczy, która moim zdaniem, moim zdaniem Rockstar, widząc, co się dzieje na ich serwerach, no a nie udawajmy, że oni są ślepi i mają klapki na oczach, oni to widzieli. A powinni od razu te akcje po prostu przełączyć i wrzucić możliwość robienia tych biznesów już od dawna na sesjach prywatnych. Chyba że chcieli po prostu faktycznie ludzi na tych online'ach zatrzymać. No ale jeżeli chcieli zatrzymać ludzi na online'ach, to na ich miejscu próbowałbym jednak No nie wiem, większej walki z cheaterami. No ale to też, no ciężko powiedzieć, bo my sobie tu z tej perspektywy możemy powiedzieć, że no powinni więcej walczyć lepiej z cheaterami. No ale właśnie w jaki sposób? Chociaż no, z drugiej strony no moderzy od samego początku byli, więc wtedy jeszcze ta gra była świeża, nie? I nie było tego argumentu typu na dziesięcioletniej grze robić teraz cokolwiek, no bo ja rozumiem, że może być właśnie problem na dziesięcioletniej grze robić teraz, po latach cokolwiek takiego. Dobra, zgarnęliśmy checkpoint by the way. Rozbiłem sobie głupi ryj, dlatego pamiętajcie, że jeździcie na motocyklach, no to w kaskach, żeby sobie tak ryja głupio nie obić. Ale jak widzicie, bardzo prosta mapka. Można, powinno się w teorii nawet lepiej by było takim ciągiem przejść, nie? Najlepiej sobie przejść ją parę razy, a później już można próbować faktycznie tak na ciągiem po prostu to sobie przeskoczyć na jeden strzał. To wtedy najlepszy czas by był oczywiście. I to tak samo zresztą z drugą mapką wstydu jest, nie? I z każdą kolejną mapą. Że najlepiej jak ją sobie człowiek za pierwszym razem przejdzie od razu. Najlepszy czas w ten sposób można sobie zrobić. I dobra, teraz tak, muszę sobie przypomnieć. Na tej mapie chyba lecieliśmy w ten sposób, czyli tu. Okej, dobra, dobra, mamy to. I teraz tak, stąd powinniśmy wyskoczyć na drugą stronę, z tego co mi się wydaje. Dobra, a stąd jak skakaliśmy? Chyba tu z dołu. Już się zbliżamy powoli do końca tej mapy, aczkolwiek na koniec została w teorii jeszcze najtrudniejsza rzecz, no bo ten cały początek, no jak widzicie, on jest bardzo, bardzo prosty. Tu nie ma, tu, tu nie ma nic trudnego, tylko to, czy traficie, czy nie traficie, to jest tam te parę, parę, kilkanaście sekund róż, różnicy sobie zrobicie. Wiadomo, no im częściej się będziecie wywalać, no to większa różnica będzie. Wiadomiks, ale... U, nawet było zrobione coś, żeby od dołu nie można było tu checkpointa zabrać. O, widzicie, jak tu człowiek pomyślał kiedyś w przeszłości. To była chyba ta najtrudniejsza rzecz do, do zrobienia. Że tu trzeba było, no właśnie, wjeżdżać po czymś takim na górę. Oj, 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 oj. I nie pamiętam, jak to się jeszcze tu robiło. Czy od razu po prostu tak? Eee, to, kurczę, to okej, to ja to pamiętałem faktycznie jako najtrudniejszą rzecz do zrobienia na tej mapie. Dosłownie to, co zrobiłem przed chwilą. A zrobiłem to od niechcenia, nie grając tę mapę, nie wiem, od siedmiu lat, czy tam od pięciu, czy od iluś lat. Także, no masakra, dobra. Jedziemy, cyk. I wyskok. No dobra, tutaj, tutaj taki wyskok. I co dalej? No tego nie wiem.
Dobra, chyba... Oj, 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 tak, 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 co, coś takiego. Dobra, ja nie wiem, bo powiem wam, że wydaje mi się, że za łatwo to robię. A jeżeli robię to za łatwo, wydaje mi się, chociaż no to jest łatwe, że mogę mieć przerobiony motocykl jakkolwiek. Wydaje mi się, że na nieprzerobionym motocyklu miałbym większe problemy tutaj. Ale nie jestem pewny po prostu, nie? Możemy zrobić tak, że po tych mapach wejdziemy sobie na sesję i sprawdzimy faktycznie tego Batiego. Bo ja go kompletnie nie pamiętam, czy ja go mam zmodowanego, czy nie, czy, czy go zmodyfikowałem, czy właśnie nie. Zobaczymy. Dobra, kask błękitny otwarty, nie? No nasza postać to nie będzie w kasku teraz jeździć. Nasza postać może nie jeździć, bo to gra komputerowa. Jak coś. I ten kask nie pasuje naszej postaci. O kurczę, no tak, to skomplikowane, proszę państwa, ustawiamy sobie, patrząc na tę mapę. Yy... Aha, ta ławka to jest ułatwiacz. Tak, jak, jak rozumiem, ta ławka ma ułatwić sytuację, gdyby... Nie, no to jest proste, to, to jest proste. Nagrania zrobione teraz, no tak. Ej, a właśnie ciekawi mnie to, czy tak było od samego początku, że nie można było edytować tych nagrań Rockstar od samego początku na, na Zancudo. Dobra, a tu jakbyśmy przejechali tą dziurą? Ej, dobra, ja mam nadzieję, że my mieliśmy przejechać tą dziurą, a nie, że oszukałem w tym momencie. <laughs> Byłoby niemiło, gdyby się okazało, że oszukałem jednak. Dobra, a teraz co? Teraz tędy po prostu? Ja nie pamiętam jak coś. No dobra. Widzę gdzieś, gdzie mam skoczyć, to tam wskakuję po prostu. No okej, a stąd? Stąd po prostu mam dolecieć na przykład z tego punktu? No zobaczymy za moment. Coś mi się nie wydaje, żebym stąd miał lecieć. Wydaje mi się, że tu na dole były. Tak, dobra, są ławeczki na dole porobione. Tu od spodu trzeba było dolatywać. Ławki chyba dodałem później, tak? W sumie nie pamiętam, co było pierwsze, kura czy jajko. A, ale z ławki... Aha, bo ja ławkę może dodałem, a ten beton może nie jest prze, przeze mnie dodany, nie? Beton bezpieczeństwa. No dobra, okej. Okej, nie jest to najprostsze w tym momencie, jak widać. Aczkolwiek to było proste, chyba że w ogóle nie ten beton. Bo to wygląda, jak ja bym miał się wbić na przykład stąd. O, dokładnie, tutaj i stąd sobie wlecieć dalej.
Tutaj chyba właśnie jednym z plusów tej mapy było to, że można było na wiele sposobów dolecieć, nie? Przy czym, szczerze nie wiem, czy ja się stąd wybiję. O, wybiłem się tutaj, dobra. No i teraz co? Teraz chyba przejazd po tym czymś. Okej, tutaj jest. Po tym takim dźwigu, nie wiem, prowadnica na dźwig to była. Co to to było, to ja nie, nie, nie wiem. Teraz tak, ja od drugiej strony chyba tutaj wlatywałem. Chociaż nie, no jest ławeczka. Jak jest ławeczka, to ja rozumiem, że ja tu wskakiwałem z ławeczki. Z ławeczki może nawet na poziom niżej, żeby później po tym czerwonym dolecieć. Okej, jakoś bardzo źle mnie ta ławka wybiła. Nie wiem dlaczego. Ja pierdzielę, powiem wam, tak alergia mnie męczy, że to jest szok. Dobra. O, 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 o. Ty, dobra, bo ja nie wiem, czy to było ułatwienie później dodane, czy, czy o co chodzi, czy tak powinno być? Czekajcie, czekajcie, bo ja nie, ja nie wiem, czy tu się wybijaliśmy normalnie od spodu do góry, czy jak to działało? Nie, to chyba jest zamierzony efekt. Wow, wow, dobra, prawie wypadłem stąd. To... Okej, okej, okej. Okej, rozumiem, nie lubi mnie gra. Nie, nie lubi mnie gra, ewidentnie. Czymś takim. E, dobra, tu nie trzeba było chyba dużego rozpędu. Ewidentnie. Oj, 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 oj. Tu za słaby rozpęd, za to. Dobra, i tu do przodu musimy. No. No, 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 no. Tak, shift, control shift, control shift. Control shift. Ajajaj, no ciężko tu będzie, powiem wam teraz. Jak sobie wypadłem. Dobra. Ja te, tej mapy, to była chyba ostatnia mapa, którą robiłem i ją grałem też najmniej przy okazji. Z tego, co mi się wydaje. Dobra, mamy to. Będzie checkpoint. Teraz jest coś takiego, że chyba wyskakujemy z jednego czerwonego na drugie czerwone. Eee, ten... Wow. Mhm. Nieprawdopodobne, proszę państwa. Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. I... No dobra, to czekajcie. Jak ja to mam zrobić? Z jednego czerwonego na drugie czerwone.
Oj, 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 źle. Czyli jeszcze dalej, jeszcze dalej. Ej, ja nie pamiętam, powiem wam, ale ja pamiętam, mam takie flashbacki, że ja to chyba na live'ach robiłem, na Twitchu, ale to jeszcze te takie ze starej se- serii live'owej. To czasy chyba jeszcze właśnie z Warszawy, mam wrażenie, e, robienia tego w Warszawie na, na tych live'ikach. Kurde! Co jest? Dobra, spróbujmy, spróbujmy. Ej, dobra, to ja nie wiem nawet, czy ja te dwie mapy skończę. To może być faktycznie trzecia mapka wstydu. To jest wstyd, to jest wstyd, że ja nie pamiętam, jak to zrobić. Wydaje mi się, że skoro są te dwa czerwone elementy, to ja muszę faktycznie z jednego wyskoczyć na drugi. Ale nie jestem w stanie na razie tego wykonać. Jestem już bardzo blisko. Co próbę, powiedzmy sobie szczerze, jestem coraz bliżej, żeby się udało to wykonać. I teraz... Dobra, mamy to. Jesteśmy na tym czerwonym. To najważniejsza rzecz. Yy, I teraz, no właśnie, tylko... Ja będę potrzebował jakby tu bardziej prosto polecieć. Okej, dobra, dobra. Zrobiliśmy to. Mam nadzieję, że to jest prawidłowa metoda, którą to zrobiłem. Tutaj co do przodu, a nie tym czerwonym. Ej, ej, o kurczę, a co jeżeli to czerwone to są ułatwiacze właśnie? A ja korzystam z ułatwiaczy w tym momencie. Jest taka szansa. Ja nie pamiętam po prostu. Czy to była mapa w stylu, że ja powinienem to przejść dachami, ale w razie W ustawiłem ułatwiacze. Właśnie nie pamiętam, ty. Czy ja na przykład powinienem od spodu teraz sobie zrobić ten checkpoint? Czy ja faktycznie powinienem po tych czerwonych jeździć i to zbierać? Bo ja tutaj od spodu też chyba mogę wlecieć, tylko nie pamiętam, którędy faktycznie tu się wlatywało, czy na przykład tędy. O! No zrobiłem to za pierwszym razem od spodu. Czy właśnie od spodu nie jest za łatwo, na przykład? Kurczę, no nie pamiętam, nie pamiętam. Dobra, tu na pewno od spodu trzeba. Przede wszystkim musimy wyjechać o, z tej części bazy, proszę bardzo. No to co, tutaj się odbijemy jakoś tak. No to, to, to akurat nie był problem, jak widać. Wjechałem sobie bez żadnego problemu na ten dach. A teraz co? Na końcu tego dachu powiedzmy, że jest checkpoint.
Dobra. Utrzymaj się na tym dachu. Yy, tutaj to... A ze środka to pewnie też by dało radę. Oj. Okej, okej, okej. Gra próbuje mi pokazać, że jednak chyba nie w ten sposób powinienem to wykonać, ale no ja mogę, patrzcie, na tysiąc różnych sposobów to zrobić. Yy, I to był tysiąc pierwszy właśnie, bo tego sposobu się nie spodziewałem. Okej, i, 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 cyk. Mamy to. Eee, tutaj jest coś takiego. Wow! Najłatwiejsze checkpointy po prostu. Prawdopodobnie... Prawdopodobnie nie mogę właśnie wykonać najprostszego checkpointa, złapać e, na mapie. Prawdopodobnie wystarczyłoby tutaj wskoczyć tylko i by to zaliczyło. Nie no, pierdzielę to. Ja sobie zaraz wskoczę po prostu od nowa na, na to. O, i będąc rozpędzonym sobie to zgarnę bez żadnych problemów wtedy. O! I tak powinniśmy przed chwilą zrobić, by the way. <laughs> Dobra, tutaj wiem, że trzeba wyskoczyć już. Tutaj pamiętam, że w tym kierunku ja skakałem. Hej, ja jestem w połowie mapy w ogóle. Ta mapa, mapa mi trochę zajmie jednak. Ta, ta mapka naprawdę nie jest taka szybka do wykonania jej. Ja ją trochę pamiętam jak przez mgłę. Na pewno jest to tym dodatkowym utrudnieniem. Dobra, mi się wydaje, że bez kitu ja się stąd gdzieś rozpędzałem, że tu trzeba było double tapa zrobić. Że to była mapa for double tapy. Mi się tak wydaje, że tu double tapiki tak zwane trzeba było właśnie robić, czyli raz i dwa. Rozpędzało się gdzieś stąd, tylko ja nie pamiętam kątu chyba, pod którym powinienem najechać na ten słupek, bo on nie jest normalny, jak widzicie. Ja za nisko lecę przez to. O, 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 dobra, udało się, od innej strony to zrobiliśmy. Chociaż też mi się wydaje, że możliwe, że zostało kilka tych wjazdów dodanych właśnie po to, że może chcieliśmy mieć wybór. Że każdy ma szansę z innej strony tam wskoczyć. No dobra, w końcu się udało i ja pierdzielę, no to zajęło zdecydowanie za dużo czasu. To nie powinno kompletnie tak wyglądać. Ty, ale że ja nie jestem w stanie tutaj dojechać teraz? No to, to jest zdecydowanie wina podstawowego motocykla, ale no żeby nie było, no też się da. Też się da to zrobić na podstawowym. Dobra, patrzcie, ale tutaj jednocześnie robię obrót, cyk.
Obrót i trach. I za jednym zamachem robimy te checkpointy. Patrzcie tu, cyk. Wszystkie te checkpointy za jednym zamachem. Nawet się głupio nie zatrzymuje. Dobra, czy to powinniśmy przesko-... Dobra, jak ja to mam zrobić? To jest coś, żeby tego nie zrobić w ten sposób. Więc jak to mamy niby zrobić? A, że pewnie od góry po... Dobra, od góry powinienem tu trafić? Come on! Co ja tu powinienem zrobić? Przecież to jest... To, to na pewno jest ustawione właśnie po to, żeby się nie dało w ten sposób tego zrobić. Więc coś przegapiłem. Musiałem przegapić jakąś ławkę albo coś. Ej, bez kitu. Tu powinna być jakaś ławka chyba. Wydaje mi się, że tu jakaś ławka była, po której powinniśmy przeskakiwać. Bo nie, nie rozpoznaję żadnego innego elementu, po którym mielibyśmy tu niby wskoczyć. Okej, po tym sobie wskoczymy. Ale to było takie właśnie, ja to, ja to wrzuciłem, te kontenery, właśnie po to, żeby nikt normalnie od ziemi tego nie zrobił. Ale wydaje mi się, że tu była ławka, taka jak dosłownie w tym miejscu. Dobra, zwyczajna ławka. Zrobiliśmy sobie kolejny checkpoint. Teraz cyk. Oj, tu jeszcze będzie jeden ciężki. Dobra, o tu... O kurczę, no tak. Dobra, drugi ciężki checkpoint może być. Nie pamiętam, od czego tu się skakało. Chyba od śmietnika jednak. Ale od tego chyba. <laughs> No tak, od, od tego to za daleko nawet nas wywala. Ewentualnie lekko po prostu najechać trzeba było. Nie wiem. Dobra, dobra. No gra to mnie lubi trollować zdecydowanie. Lżej to wjecha. Uuu! Uuu, jak przez przypadek mi się udało, dobra. Okej. Proszę teraz o ten checkpoincik. O nic więcej już nie proszę w tym momencie. O ten checkpoincik proszę. Dobra, dzięki. Kurczę, powiem wam, że zaczynałem już powoli wątpić, jak ja to miałem zrobić. Wydaje mi się, że na przerobionym motocyklu bardzo łatwo jest to wykonać. Po prostu zatrzymać się po tym wyskoku ze śmietnika. A przy czym na nieprzerobionym motocyklu po prostu nagle robi się to ciężkie. Zakładam, że tak mogło być. No nie wiem, bo tak jak powiedziałem, nie grałem na tej mapie od wielu, wielu lat. A też była to ostatnia już mapa i nie pamiętam po prostu założeń tej mapy za bardzo.
Jakie one były? Mogę odczytywać tylko zapisy z przeszłości. Co jeszcze było? Tutaj jakiś wyskok, gdzieś daleko. Po czym mam tu wskoczyć niby? Po ścianie po prostu. No to tutaj myślę, że się da akuratnie wskoczyć po ścianie. Super. I tutaj checkpoint. I co? I tu już meta. No to proszę państwa, dokładnie. Dwa ciężkie momenty praktycznie. No cóż, to w tym odcinku myślę, że to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siema.